Hej, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na ostatni odcinek z kariery w FISCUPie, ponieważ dzisiaj lecimy 4 konkursy i mam nadzieję, że pieczętujemy naszą dominację w tych rozgrywkach, więc bez większego przeciągania przejdźmy do treningu, do tam dwóch skoków może, nie więcej. Oddamy je w Oberhofie, ponieważ to jest pierwsza arena, na której będziemy gościć. Jak widać, sponsorzy powoli przychodzą. Nie jest najgorzej, zawodnik już się trochę obkupił w sprzęcie, więc na Puchar Kontynentalny będziemy przygotowani. A Oberhof to jest skocznia o hill size 100-metrowym. Bardzo fajna skocznia, jest świetnie też odwzorowana, wystarczy tylko na nią spojrzeć. Wieżyczka sędziowska również tak wygląda. Dlatego w ładnych okolicznościach tutaj wszelakich dookoła będziemy się spinali, żeby skakać jak najlepiej. Oberhof też jest znanym ośrodkiem narciarskim, może trochę bardziej z biatlonu niż ze skoku, ale jest tam 6 skoczni, w tym duża skocznia, więc nieźle. Nieoficjalny zimowy rekord należy oczywiście do pewnego Austriaka, który skoczył tutaj 104 metry. Więc myślę, że takie względne przybliżenie tego, jak to wygląda, mamy. Oczywiście ten sprzęt nie będzie obowiązywał w Pucharze Świata, bo on już jest wcześniej w Pucharze FIS, ponieważ już wcześniej był on zapisany, dlatego po prostu musimy wywalczyć sobie dobrymi skokami taki sprzęcior na Puchar Kontynentalny. No i przechodzimy do konkursu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Skoki treningowe były niezłe, ale też warunki były bardzo dobre. To jest skocznia, której skoczenie powyżej wielkości jest, no nie jest jakieś wymagające. Ale no jestem naprawdę dużym fanem tego, jak wygląda ta skocznia. Jest bardzo ładnie zrobiona. Zobaczymy, jak nasz Jamajczyk sobie poradzi. No wyjście z progu średnie, skok jak na te warunki też średni, ale to są kwalifikacje, lekka trema, lekki komentarz, który może zawsze wybić z równowagi. Dlatego trzeba trzymać kciuki, żeby pierwszą serię jeszcze bardziej tutaj się spiął na pierwszą serię i pokazał, jak się skacze. No chyba się nie zepnie, bo to nie wygląda za dobrze. Nisko leciał, nisko leciał, doleciał do 98 metra 50 centymetra. Nie najgorzej, miejsce ósme, czyli możemy przypuścić atak w drugiej serii, tak mi się wydaje, że raczej innej opcji nie ma. <clears throat> Adam Niżnik na razie na drugim miejscu. Czyli nie najgorzej, Polacy cały czas są w czołówce, niedługo Mistrzostwa Świata Juniorów, dlatego niech Polacy pokazują swoją dominację. Nie w ten sposób jak Jamajczycy, bo to są trzy bardzo przeciętne skoki na tej skoczni. Daje nam to miejsce szóste finalnie, Austriacy wzięli tutaj, podzielili się z Nikitą Dewiatkinem zwycięstwami. Ale nie jest źle, miejsce szóste to jest wciąż wysoka pierwsza dziesiątka, oczywiście prowadzenie jest niezagrożone, więc możemy przejść do kolejnego konkursu. Ale też liczę, że jednak, no warunki chyba podobne, patrząc po odległościach. Liczę, że jednak skoki będą lepsze. Oj nie, warunki świetne, to teraz trochę będzie siara, jak ja będę po 97 metrów skakał.
Rozgrzewkowo-kwalifikacyjny skok, wyjście z progu niezłe, lekki błąd po wyjściu z progu. No ale skok sam w sobie taki, jakiego byśmy od siebie oczekiwali cały czas. Genialny, no to powyżej 140 punktów, 102 metry. Dominacja genetyczna w kwalifikacjach. No i no tak byśmy chcieli skakać. Takie skoki są możliwe i do osiągania i wystarczy tylko dobrze trafić na progu. Jest znowu trafione i no może być koło hill size'u. Bardzo ładny skok, dwa dobre skoki na dobrym poziomie, jeszcze lepsza nota mimo pół metra krótszej odległości i Jamajczyk no pierwszą serię dominuje. W drugiej serii nie mieliśmy wielu imponujących odległości, więc 96,5 metra do zwycięstwa. Myślę, że to może być przypieczętowanie, jeżeli go nie zje trema bądź inna presja. Na progu nie było świetnie, trochę bokiem, ale wszystkie skoki tego dnia ponad hill size. Tutaj dominacja, nota wyższa od 11,5 punktu od Mażgana. Jamajczyk, Kazach i Chin. <laughs> Co ja gadam, Chińczyk. Szwed piąty, no bardzo ciekawy konkurs, no ale tutaj zawodnicy się kotłują niżej. Wszyscy są z punktami? Nie, jeszcze Rumun i Fin nie mają punktów. No ale Austriacy, jak widać, przejęli tutaj, oprócz miejsca pierwszego, wodze. Ale przechodzimy dalej. Zakopane. Ostatni weekend, w końcu większa skocznia. Nie wiem, jak na to zareaguje nasz zawodnik z Jamajki, ponieważ no może być różnie, może różnie zareagować. Nie było treningów w Zakopanym, więc no albo będzie blamaż, albo coś pokażemy nie najgorszego. Skoki są nie najlepsze z tego co widzę, warunki też są nie najlepsze. Skocznia się ładnie prezentuje, ciekawy jestem, czy oni w końcu zbudują ten tunel, o którym tak trąbią w Zakopanem. No wyjście z progu jest złe, skok jest też zły i 43 całe szczęście. Jakbym nie wszedł na teoretycznie własnej ziemi, bo jakbyście nie wiedzieli, Jamajczyk ma obywatelstwo nawet nie podwójne, ale potrójne, ale o trzeciej narodowości może się kiedyś dowiecie. No na szczęście to wystarczyło, ale skok jest fatalny, mimo tych warunków trzeba sobie lepiej poradzić. Chociaż też wiemy, że przy wietrze w plecy, jak się źle wyjdzie z progu, no to już pogłębiają się te błędy. Trafienie w próg tutaj nie jest takie oczywiste, dlatego trzeba się bardziej skupić. No i nie trafić jeszcze raz. Wyciągnąłem lotem ten skok, ale no w próg było nie trafione wcale, to po prostu wybiłem się z powietrza, więc tylko i wyłącznie w miarę nie najgorsza postawa w locie mnie tutaj uratowała. Natomiast miejsce 11 po tak zwalonym wyjściu z progu to jest niezły wynik i wciąż kryje potencjał na to, że ja tu jestem w stanie oddać jakiś lepszy skok. Teraz aż komentator zamilkł, żeby się mógł nasz zawodnik skupić bez żadnych przeszkód. Jest niezły skok, jak na takie warunki 134,5 metra, ładny, ładny skok, ładnie wylądowany. Tylko Stefan Jipescu nas detronizuje na pozycji lidera, więc Po tych pierwszych skokach, no jednak dobrze <laughs> było wrócić i oddać jakieś normalne, zwłaszcza że jak zobaczyłem odbicie Jamajczyka w pierwszej serii, to miałem takie, ja pierdolę, jaka siara. Nie wejdę do konkursu głównego, do drugiej serii, <laughs> ale wszedłem na szczęście i mamy 910 punktów w klasyfikacji generalnej. Nie wiem, co się z Lukasem Hagenem stało. On stwierdził, że ja nie będę zdobywał punktów, 288 jest super, na drugie miejsce wystarczy. Ale widać, że młodzi zawodnicy mają problemy z tym, żeby być po prostu regularni. My możemy to wykorzystać, mimo tego, że wciąż jesteśmy młodzi, to pokazujemy tą stabilność i przypieczętujemy po prostu ostatni konkurs w tym sezonie FIS Cupu dobrymi skokami i jakimiś, no, ładnymi notami za styl oczywiście. Skok jest najlepszy tutaj, no ale warunki się diametralnie zmieniły. Ja jestem 16 po takim wyczynie, więc no nic wielkiego. Ale fajnie, że na ostatnie zawody sezonu taka również pogoda się nam trafiła. Ukraińcy tutaj ładnie, Marcin Wróbel też fajnie. Wiatr jest świetny, więc bez presji, traf tylko w próg, kolego. Trafił w powietrzu nie najlepiej, ale wysokość jest nie najgorsza. No skok jest świetny. Około 140 metrów, tak jest, 140,5 metra, noty są po 19, bo tam można było troszkę wcześniej wylądować, ale daje nam to prowadzenie 80 przed Marcinem Wróblem. No i tak można kończyć sezon, chociaż też nie zapeszajmy za bardzo. 137,5 metra na zwycięstwo, warunki się ulepszają. No zobaczymy, zobaczymy, czy zaznaczy dominację kompletną. Wejście z progu troszkę może mogło być lepsze, ale skoki są świetne. Dominacja w tym FIS Cupie, miejmy nadzieję, że przeniesie tę dobrą formę na Puchar Kontynentalny. Ja mam nadzieję, że też Wam się podobała ta seria i początek jej, ponieważ no będziemy ją chwilę kontynuować, na przemian na pewno teraz z Pucharem Widzów, ale jest 1010 punktów w 14 konkursach, 5 zwycięstw, 4 drugie miejsca, 1 trzecie. Tylko w 6 konkursach nie udało się być na podium, tylko bądź aż, niektóre były fatalne, ale pięknie się pokazaliśmy, jestem bardzo zadowolony z tego wyczynu, nawet Stefan Reiner, Lukas Hagen jakieś punkty zdobyli, więc dobrze to wyglądało. No teraz będzie trochę chyba przerwy na Puchar Widzów na pewno, ale wrócimy oczywiście z paczką zawodników na Puchar Kontynentalny z lepszymi graficznymi oprawami, plastronami, nartami, ponieważ no, po takim występie trzeba się dorobić dobrych sponsorów, więc dzięki Wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia.